Sponsorem audycji jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyt we marzenia.
Siema! WOSP Cieszanów zaprasza na wielki finał. Gramy w trzech lokalizacjach przez 2 dni. Zaczynamy w sobotę 11 stycznia w Hutorze Gorajec. Koncert Światego o godzinie 18. W niedzielę 12 stycznia wielki finał. Zaczynamy w Dachnowie od godziny 12 do 14, a zagrają dla nas dzieciaki ze szkoły i kapela nad Brusienką. Pomagają też strażacy. Później wszyscy desant robią do Cieszanowa, hala sportowa szkoły podstawowej. Tam gramy od godziny 16 i masa atrakcji. Będą koła gospodyń wiejskich, będą strażacy z Cieszanowa, będą oczywiście muzyczne atrakcje i licytacje. Wśród zespołów, tak szybko wymienię, Eclipse, Żmi, Salsa, Niezapominajki, Kapela nad Brusienką. Będzie się działo, będzie grane, przybywajcie do Cieszanowa. Wszystkie ręce na pokład. Siema!